Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Jedziemy dzisiaj do Wrocławia robić kilka sesji. Jedną sesję z parą i dwie sesje takie stylizowane w kreacjach ślubnych. Pokażemy Wam, jak wygląda taki jakby a la plener ślubny, sesja stylizowana na rynku we Wrocławiu. Lecimy! Taka mała informacja parafialna, jeżeli Was interesują moje luty, to tam w opisie macie na dole link do sklepu, gdzie możecie je zakupić. U góry wyskakuje Wam karta, gdzie możecie też kliknąć w nią i zobaczycie cały film na temat tych lutów. Ja już stąd spadam, nie zawracam gitary. Miłego oglądania. Zamknij oczy i otwórz oczy. Dobra, próbuję się nie przewrócić, bo zawsze jak nagrywam, to tak na palcach, na palcach i już potem lecę, nie?
Dobra.
<laughs> 3, 4. Dobra.
Miałam chyba akurat twój monitor.
Dobra, to teraz ja. To ja bym potrzebował coś takiego, że tak wtedy przed chwilą fajnie zrobiłaś, że tak takim, wiesz, takim wzrokiem na niego zalotnym tam popatrzyłaś, nie?
Nie do końca na niego, no nie. Tak.
<laughs> I teraz popatrzcie, no. Dobra. Dobra, ty patrz się na niego, a ty patrz się w obiektyw. To fajnie wygląda. No, uśmiechnij się. <laughs> Dobra. No bez słów.
Jeszcze, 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 jeszcze.
<laughs> Bez słów.
O!
Dobra, tylko należąco. Należąco chyba, nie?
Nie robimy troszeczkę w tamtą stronę?
Dobra, musisz ją przesunąć. Musisz tak, wiesz, jak drinka. <laughs> A ja to nagram i tak wjeżdżam w kadr. <laughs> Dobra. Dobra.
Okej.
Dobra, super.
Dobra, i siedzę czy już leżę?
Dobra.
Nie, tutaj, no tutaj będziesz leżała. Okej. Dobra, już pomogę. Żeby był taki ledwo, ledwo, ledwo co. O, właśnie, dłonie.
A super. Nie, krzaki najlepsze.
Dobra, okej, teraz. O, właśnie.
Usiądź sobie po środku. Tak jest to lustro, to musisz tutaj gdzieś. Tutaj usiąść sobie. Przesuń ją. <laughs> Czekaj, wypolerujemy. Pojechała. Dobra, spoko. I teraz fajnie było rozłożyć to wszystko, co masz tutaj na boki. O, a jakbyś przytrzymała tutaj może? A weź przytrzymaj tu, a ty przytrzymaj tam, żeby to tak szeroko będzie się trzymało.
Ja? No. No, trzymam. Ale to nie trzeba trzymać, patrz. To O.
Dobra. I jak teraz siedzi, żeby się zgarbiła i tak wiesz, podparła się jakby ręką na kolanie, coś takiego. Tak, właśnie takie coś. Niżej, o dobra. Daleko nie polecisz. <laughs> No. Dobra.
Ej.
I patrz się w obiektyw.
Super. Ale to jest dobre. O, super. Ja to sobie muszę... I w obiektyw? Tak przed chwilą byłaś. Tak byłaś przed chwilą. Dobra, mam to.
Już, dobra, jest teraz 4 O, dobra.
Mamy krzaczki.
Tu jeszcze mi nie pasuje. To jest? To jest super.
Światło dzienne. Bo zasłoniłaś sobie oczy, a tak fajnie było tak na tej wysokości, żeby to leciało, to będzie super. No. No, to jest dobre, to było drugie było dobre. Takie zadziorne. <laughs> Super.
O!
To drugie w spowolnieniu będzie to fajnie wyglądało. O to, patrz.
Oj, ładnie, Boże.
<laughs> To jest dobre. To drugie, zawsze na spontanie najlepiej wychodzą te. Idziemy. I na kamerę. Dobra, bo uciekło mi. <laughs> Uciekło mi. Uciekło mi. Dobra, jeszcze raz. Dobra, momento. O, coś takiego. No, dobra, idziemy. I obiektyw.
Aha, jesteś.
O, to tak było. Dobra, jeszcze raz, bo zwolniłaś się, troszkę z tyłu szłaś. Dobra.
O, tak, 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 tak. No, ładnie, świetnie. Normalnie czytasz mi w myślach, Maryna. A tutaj na Anię się popatrz, o tą drugą Anię. O, świetnie.
Tu same Anki.
Super. Jeszcze sobie inny obiektyw wezmę. Nice.
Nice! <laughs>
Nice.
I jeszcze raz w dół. O, tak. Nie wiem, co jest z tyłu.
Idź.
Dobra.
O!
<laughs> Ujęcie przede wszystkim.
O, ja muszę.
Trzeba mijać toalety napis, potem na filmie będzie.
O. Czekaj sekundę.
Ja jeszcze jedno będę chciał, jak idziesz. No i...
Okej. A ja tu jestem.
O, no zarąbiście wyszło, że przywaliłaś w ścianę. <laughs> Nie, nie, to było zarąbiste. Ten obrót i o ścianę. To powtarzamy glebę. <laughs> Dobra, czekaj chwilkę. I kurczę, tu ciężkie światło jest, żeby ustawić. No dobra, próbujemy, no. Idziemy. I czochranie.
Za daleko.
Super. Nie, jest dobrze. To jest to, co trzeba.
Ale świetnie, świetnie.
Dobra.
Super, z pryzmatem, no.
O.
Jest super. Chcesz spróbować sobie?
Nie wiem, czy umiem.
To trzymaj obiektyw, jak chcesz.
Okej. Ale co, będziemy mieć takie same zdjęcie? Bo wytnę z filmu.
No, tu masz ten, tu masz pryzmat. Tak, ich nie widać.
Widać?
Nie, no gdzie tam, kurde, patrz co tu się dzieje.
Światło tam zgasić, to wtedy będzie.
O. To jak się pospowalnia, to będzie to fajnie wyglądało.
Mhm.
Gdzieś tu któryś kadr jest, oto.
Mhm.
Do spowolnienia, nie?
Mhm.
Ręka mi się trzęsie.
A te ręce...
<laughs> Przez cały sezon z kieliszkiem chodziłem do wódki. Tak, bo sobie przestawiałem i to fajne efekty robiło i co chwilę jakiś tata tam podchodził młodej czy młodego. Polać panu, bo tak pan widzę, że pan chodzi z tym kieliszkiem. A to ja też takie coś chcę.
O, poważnie, poważnie. Jeszcze raz, taki sam ruch.
Dobra, czekaj sobie, jeszcze bliżej muszę podejść. O, tu. Ała!
Robić to samo?
To samo. Tak, to samo.
No już.
Dobra, mam.
Teraz dokończę i...
Mam.
Ale zrobicie mi takie jedno katalogowe?
Tak. Dobra, jeszcze raz, no.
Jeszcze raz, tak?
Nawet, o, właśnie tak. Tylko nie za mocno, bo o, dobra. O, właśnie, świetnie. I zrobimy katalogowe jeszcze zdjęcia tam na tej zieleni, dobra?
Dobra.
To ja wezmę to i to.
Bierzesz, ty masz Tamrona, czy nie?
Ja mam twojego, ale nie, tylko do jednego zdjęcia.
Dobra.
Do mnie więcej frontem? O, właśnie tak.
Wiesz co? Chodź zrobimy, chodź tutaj sobie, tutaj od tej strony. I ja będę potrzebował, żebyś zrobił takie raz, dwa kroki i ewentualnie guzik zapinasz, dobra? W marynarce. I czekaj. 3, 4, no. I na obiektyw. Dobra. Dobra, czekaj, mam to. Mam, super. Dobra, poczekajcie chwilę. Ty sobie stój. <laughs> Chodź tutaj, tutaj w tym miejscu stań. Dobra, czekaj.
Do tego szarego i do tego czarnego.
Coś szalonego.
Ja nie wiem.
Ale my mamy mieć czarne spodnie? I koszulę.
Są dwie opcje. Jedna jest w czarnych spodniach i na a druga
Justynka chce, żebyśmy się w sukienki założyły.
Nie.
Tylko to nie ma takiej...
Ja sobie wzięłam inne spodnie i taką ze złotem. Okej.
Okej, co robimy?
Co robimy?
Dobra, co tutaj się ściągnąć muszę.
Zamysł jest taki. W architekturze powiewa, będzie dużo wiało. O właśnie, będziemy pracować z wiatrem troszeczkę. I to będzie takie romantyczne w stylu, powiedzmy, z włoskiego rynku.
Aha, okej.
Dobra. Jak zrobisz, to daj znać. Dobra. O, coś takiego. O, dobrze, super. Słońce gdzie jest? Tu jest gdzieś słońce, o tu.
O, mega pięknie. Bliziutko twarze.
Dobra. Dobra, teraz mam misję dla was.
Tak.
Chodzi o to, aby nie robić ustawek, tylko po prostu wariactwo. Kawałeczek dosłownie z 2 metry przebiec dalej i po prostu kręcicie się ze sobą, przytulacie się, odwracacie się, wariujecie po prostu.
Aha.
Jakieś buziaki, jakieś, nie wiem, no bez bukietu będzie ci łatwiej.
To bez bukietu, no nie? Dobra.
<laughs> Dobra.
Balwet.
Kas tas te?
Nie, nie. Ale biegniemy najpierw, czy...
Tak, biegniemy najpierw, ja za wami będę biegał, to na spontanie wyjdą ujęcia, tak więc biegamy. No to lecimy. No to okej. I dookoła siebie. O właśnie takie coś. I buziak.
Aha.
No super, kurde, jeszcze. <laughs> Jeszcze, chodźcie w moją stronę, biegnijcie. Dobra. <laughs>
Dawaj.
No to biegniemy, no.
Wyplątałam się.
I wariactwo. <laughs> Dobra, stój tak jak stoisz.
Okej.
O, dobrze. I w obiektyw. Dobra, i teraz ty. I dobra, tak, teraz sobie stoisz. O, dobrze, i w obiektyw.
Dobra.
Jeden raz, drugi delikatnie, no nie?
No, tak żebyś tak na zmianę takie... O, coś takiego.
O, świetnie.
Dobra. To zrób sobie...
O, jest.
No siema. <laughs> O, dobra, fajnie. Tutaj ręka.
O, i oprzyj się czułkiem, Maryna, delikatnie o jego ramię. Czułkiem, o, właśnie tak, świetnie.
Dobra. O, fajnie teraz trzymasz.
No, bukiet fajnie.
No, bardzo fajnie. Nawet bukiet dobrze trzymasz.
O. Czekaj. Na mnie.
I na obiektyw. Dobra, super.
Na mnie. O, świetnie, świetnie. Zamroź się, jak zamykasz oczy. Zamknij oczy. I bukietem skieruj główkę jakby do mnie tego bukietu. Troszeczkę. Dobra.
Dobra, ja bym chciał tak jak wcześniej staliście, bo chciałbym, żebyś po prostu po ramieniu mu tak ręką przejechała, ty za bioderko, naprzeciwko siebie, tak żebyście stanęli bardziej. Tego dołu nie widać akurat na tych ujęciach, to...
Ułożyło właśnie do przodu, powiem wam.
No.
Tak tutaj te, o.
Dobra, tylko czekaj, jak to było? Wcześniej jakoś tak inaczej staliście. Czekaj, o dobra, ty byłeś do mnie skierowany, ty byłaś tak, ty byłaś plecami i tak po prostu mu po ramieniu, żebyś tam pojechała ręką. O, no. I buziak. Super. O, jaki jacyś fotografowie idą, tu chodzą. <laughs> No, o, konkurencja łazi, patrzy się i w ogóle, co? <laughs>
Jakie masz ustawienia?
Na zielonym kółeczku. Nie no, nie mam takiego kółeczka. <laughs>
Serio nie ma? A no.
Dobra, ja bym chciał... Wiesz co, spróbuj prawą ręką... Nie, lewą ręką? Dobra, ty ją złap sobie, nie bój się. <laughs> Dobra, a ty tutaj po ramieniu, żebyś pojechał.
Wody były naciągnięte nisko, nie?
Które body?
Żeby to się tutaj nie... Żeby to było tak naprężone.
Aha, no. Dobra, naprężymy to. Napręż to.
Naprężaj.
Okej. Robisz sobie, Mirek? A to robię.
No, dobra, to tą prawą rękę na razie troszkę niżej daj. Czekaj, bo ja zza włosów takie, wiecie. O, super, jeszcze nie. I teraz do góry, no.
I buziak. Oła, moje kości stare. <laughs> Dobra, jeszcze potrzebuję ręką, jak po bioderku jedziesz. Nie za tyłek. <laughs> Nie, tego tutaj, tak żebyś wjechał tak, wiesz, tak o. Dobra, czekaj. No i dobra. Dobra, super. I jeszcze jedno ujęcie mam.
Selfie nie.
Jeszcze jedno ujęcie mam, ale ją samą. Możesz odpocząć.
A zrobię sobie, a no zrób, a pokaż, a pokaż, że ja nie widziałam.
<laughs> Dobra. Dobra, czekaj. Dobra, uwaga, uwaga. To będzie trochę porąbane ujęcie, bo musisz tak na maksa głową, włosami tak się poczochrać. Dobra? Czekaj chwilkę.
Ale tak.
Tak, nie, tego na boki. 3, 4, teraz. I stop na obiektyw. I na obiektyw. Jeszcze raz.
Ale fajnie, bo to fajnie tak zalotnie wygląda.
No. I jeszcze raz. O, i na obiektyw. O, właśnie to jest to. To jest to. Właśnie o takie ujęcia chodzi.
Nie, o, świetnie.
O, super. Czochraj się.
Jest, do góry, do góry, do głowa, do góry głowa. O.
Super.
Z tej strony jest i wstążka pływa.
Dobra, o, czekaj chwilkę. Zaraz zrobię. O, dobrze. Zamknij oczy. I otwórz oczy. Dobra, super. I jeszcze wstążeczkę sobie nagram. To tam na nie możesz się patrzeć.
I na mnie. O, właśnie.
A to...
Tak i tak mam Dzięki.
Dzięki bardzo. Siemka, cześć, hej.
Byliśmy
Znowu będziemy.
Dzięki, dzięki bardzo.
tutaj
Dziękujemy.
Będziemy w kontakcie, nie?
ślicznie.
Powiedz mi, gdzie ty masz swoje ciuchy?
Dziękujemy.
Dzięki śliczne.
Tam.
A gdzie możemy ubrać się tutaj?
Tutaj wzięła właśnie. Dobra.
No i to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o tego backstage'a. Jeżeli wam podobają się tego typu treści, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję z tym dzwoneczkiem obok i nie zapomnijcie wbić na naszą grupkę. Tu się filmuje na Facebooku, tam się dzielimy całą informacją. A jeszcze taka mała informacja dodatkowa, co odżywiłem troszkę mojego Instagrama, zapraszam was tam, żebyście wbili. Wszystkie linki potrzebne macie po prostu w opisie. Linki do gotowych filmów też tam się znajdują. Do następnego, elu!